Droga duszo, twoja miłość jest młodsza, e właśnie dlatego twoje życie czeka teraz duchowe odnowienie, które rzuca wyzwanie czasowi e ludzkiej logice. Jeśli kliknąłeś Comdes Filmes, para dlatego, że wszechświat potrzebuje, abyś zrozumiał, dlaczego twoje serce zostało zarezerwowane dla kogoś o uju tak wibrującej e odświeżającej energii. Ta różnica wieku jest w rzeczywistości bosko zaplanowanym scenariuszem dla twojego szczęścia. Zostań ze mną do ostatniej sekundy, ponieważ objawienia, które przekazali mi dziś aniołowie, wyjaśnią dokładnie, co kryje się za tym spotkaniem e jaki jest święty powód, dla którego ta więź będzie najgłębszą kom twoim życiu. Przygotuj się, ponieważ niezapomniana historia miłosna właśnie się zaczyna, a twoi aniołowie posłali mnie, aby ostrzec cię, że ten czarujący Remanous jest już na horyzoncie. Para magiczne spotkanie ma nastąpić wkrótce, podczas całkowicie nieoczekiwanego wydarzenia, czegoś, czego nigdy nie mógłbyś przewidzieć w swojej rutynie. Wyobraź sobie zwykły dzień, zanurzony w twoich codziennych zajęciach, być może na spotkaniu, pijąc kawę lub na swobodnym wydarzeniu towarzyskim, gdy nagle dzieje się coś nieprawdopodobnego. Twoje spojrzenie krzyżuje się ze spojrzeniem tej osoby i w tej chwili iskra wzajemnego rozpoznania rozświetla całe otoczenie. Para isso, jakby czas stanął w miejscu, a niewidzialna siła połączyła wasze dusze w natychmiastowy sposób. Twoi aniołowie ogłaszają, że des momento się zbliża i powinieneś być otwarty i gotowy, aby przyjąć go całym sercem. Ta młodsza osoba przyniesie ze sobą mądrość i dojrzałość, które wykraczają poza lata. E towarzyszyć jej będzie wibrująca energia, która przyciągnie cię w sposób nieodparty. Ta osoba będzie inna niż wszystko, co do tej pory znałeś, wnosząc nową perspektywę e powiew świeżego powietrza, który wypełni twoje istnienie witalnością i entuzjazmem. Para spotkanie nie jest przypadkiem, lecz wydarzeniem starannie przygotowanym przez aniołów, którzy obserwowali twoją drogę, twoje zmagania, e zwłaszcza odporność twojego serca. Oni wiedzą, czego pragniesz e na co zasługujesz, dlatego pracują, aby przynieść ci tę miłość. Kiedy dojdzie do tego spotkania, poczujesz, że znalazłeś brakujący element układanki swojego życia. Będzie para zrozumienie wykraczające poza słowa, twoje serce zabije szybciej, a niewytłumaczalna radość ogarnie twoją istotę. Para jasny znak, że znalazłeś kogoś wyjątkowego, komu przeznaczone jest kroczyć u twego boku.
Na początku puede ser muito difícil. É possível que a espanha seja mais natural e natural, o que significa que você e excitacji e wahania. Pamiętaj jednak, że twoi aniołowie kierują każdym twoim krokiem e zawsze przy tobie dla twojego najwyższego dobra. Zaufaj im, a przede wszystkim zaufaj swojemu sercu, ponieważ ono będzie wiedziało, jak rozpoznać prawdę tej miłości. Osoba, którą spotkasz, będzie miała znaczący wpływ na twoje życie, przynosząc nowe doświadczenia e głębokie, szczere uczucie. Razem zbudujecie relację opartą na wzajemnym szacunku, pokonując wszelkie przeszkody siłą tej wyjątkowej więzi. Kluczowe jest, abyś pozostał otwarty, ponieważ czasem miłość pojawia się w najmniej prawdopodobnych miejscach. Gdy ta nowa miłość zacznie rozkwitać w twojej codzienności, zaczniesz rozumieć, że dusza nie ma wieku, że wszechświat wybrał tę osobę specjalnie po to, por obudzić w tobie te części, które uśpiły się pod ciężarem obowiązków e przeszłych rozczarowań. Ta młodsza osoba nie przychodzi tylko po to, por być parceiro em romantycznym, ale por działać jako lustro witalności, przypominając ci, że radość e ciekawość życia są boskimi prawami, których nigdy nie powinieneś był porzucać. Dojrzałość, którą zgromadziłeś przez lata, posłuży jako solidny fundament, na którym zostanie zbudowana ta relacja, podczas gdy jej wibrująca energia będzie powiewem, który utrzyma płomień pasji zawsze żywym i odnowiononimo. Aniołowie objawiają, że różnica wieku jest w rzeczywistości świętym mostem, gdzie twoja mądrość spotyka świeżość nowych początków, tworząc idealną równowagę, którą niewiele dusz potrafi osiągnąć. Zobaczysz, że posicionado ona wyjątkową zdolność słuchania twojego milczenia e potwierdzania twoich najskrytszych marzeń, tych, o których myślałeś, że nikt więcej nie potraktuje ich poważnie. Razem dowiecie się, że prawdziwej miłości nie mierzy się czasem życia, lecz głębią oddania e szczerością intencji. Ta osoba jest przygotowywana, być twoją bezpieczną przystanią, kimś, kto uszanuje twoją historię e będzie celebrował twoją teraźniejszość z lojalnością, która cię zadziwi. Nie pozwól, aby głosy świata lub osądy innych zasiały ziarna wątpliwości w twoim umyśle, ponieważ to, co niebiosa połączyły w duchowym celu, wykracza poza zwykłe zrozumienie. Trwaj niezłomnie w swojej pewności siebie, ponieważ to spotkanie jest nagrodą za całą twoją cierpliwość e niezachwianą wiarę, którą zachowałeś nawet w chwilach, gdy twoje serce wydawało się być na pustyni. Zanim ujawnimy zakończenie tego proroctwa, proszę, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał e włącz dzwoneczek, aby ta wiadomość dotarła do większej liczby serc potrzebujących spokoju e nadziei. Wyobraź sobie teraz, rozmowa płynie naturalnie, jakbyście znali się od wieków. Ta osoba rozumie te części ciebie, których nikt inny do tej pory nie potrafił pojąć. W jej oczach jest blask, mieszanka ciekawości i podziwu, która sprawia, że twoja krew pulsuje mocniej. Śmiejecie się, dzielicie historiami, iż każdym słowem więź pogłębia się z lekkością, którą tylko wszechświat mógł przygotować. W nadchodzących tygodniach będziesz świadkiem, jak ta różnica wieku przekształca się w największą siłę waszego związku, ponieważ ta osoba zaskoczy cię rzadką dojrzałością emocjonalną i zdolnością dostrzegania piękna w szczegółach, które świat zwykle ignoruje. Choć jest młoda ciałem, nosi w sobie starą duszę, pełną mądrości, której zawsze szukałeś u partnera, udowadniając, że czas Boga jest doskonały e że każda noc samotności, którą przeżyłeś, była jedynie przygotowaniem do tego wiecznego zobowiązania. Ta unia okaże się niezachwiana wobec jakiegokolwiek osądu czy burzy, stając się bezpieczną przystanią, w której w końcu będziesz mógł odpocząć i być kochanym za to, kim naprawdę jesteś, bez masek i warunków. Aniołowie będą nadal chronić tę świętą więź, szepcząc rozeznanie do twoich uszu e nieustannie przypominając ci, że jesteś w pełni godzien przeżywania tego żywiołowego, autentycznego szczęścia. Cały ból twojej przeszłości, każde miłosne rozczarowanie e każda wylana łza były niezbędnymi stopniami do tego momentu triumfalnego, w którym zrozumiesz, że wszechświat się nie spóźnił, lecz zachował to, co najlepsze, na koniec. Twoje życie nabierze wibrujących kolorów, a przyszłość u boku tej duszy będzie najbardziej satysfakcjonującą e pasjonującą podróżą, o uju jakiej kiedykolwiek odważyłeś się marzyć, wypełniając twoje dni odnowionym celem i radością, która będzie przelewać się na wszystkich wokół ciebie. Nie bój się całkowicie otworzyć drzwi swojego serca, ponieważ ten parceiro jest darem prosto z niebios, posłanym, aby dopełnić twoją radość e kroczyć u twego boku z niezachwianą lojalnością przez wszystkie nadchodzące dni. Pustynia twojego serca zakwitnie w ogrodzie pokoju e namiętności, gdzie światło miłości będzie jedynym przewodnikiem, rozpraszając wszelkie cienie e przynosząc duchowe zwycięstwo, które już nigdy nie opuści twojego domu ani twojego ducha. Twoja wiara została nagrodzona, a to, co nadchodzi, jest potężniejsze niż jakiekolwiek twoje wyobrażenie, ponieważ prawdziwa miłość nie zna granic wieku, gdy dwie dusze są przeznaczone do wiecznego tańca w świetle boskiej łaski.
Jeśli czujesz prawdę tego proroctwa i jesteś gotowy, aby przeżyć tę historię, napisz w komentarzu, aby przypieczętować swoje przeznaczenie, przyjmuję moją nową miłość. Niech tak się stanie, z łaską e zwycięstwem niebios, teraz e na zawsze. Amen.